Pięć technik efektywnej nauki, które całkowicie odmieniły system, w jaki się uczę. I właśnie o tych pięciu technikach miałbyś nadzieję usłyszeć w szkole. Pogadamy sobie dzisiaj o najważniejszej umiejętności, którą możesz posiąść i która przyda Ci się na przestrzeni całego życia. O umiejętności efektywnej nauki, ale zanim o tym, musisz dowiedzieć się, w jaki sposób działa i operuje ludzki umysł, abyś mógł do tego odnieść wszystko to, o czym powiem Ci później. Ludzki umysł charakteryzują dwa tryby pracy, tak zwany tryb skupiony oraz tryb rozproszony. Istotne jest to, czym różnią się te dwa tryby. Tryb rozproszony można porównać do aplikacji działających w tle podczas wykonywania innych głównych zadań. Tryb skupiony zaś zużywa całą energię procesora na jedno wybrane najważniejsze zadanie, któremu poświęcasz całą uwagę. Działając na zmianę, wspomagają się w procesie efektywnej nauki oraz zapamiętywania. W końcu przeciwności się przyciągają. Prawda? Najbardziej interesuje nas to, w jaki sposób się przyciągają i uzupełniają. I w jaki sposób pomagają sobie w procesie rozwiązywania problemu. Bo tym właśnie jest nauka, znajdowaniem nietuzinkowych rozwiązań do nieustannie pojawiających się w życiu problemów. Dwa tryby, o których się mówi, nie istnieją bez siebie nawzajem. Jeśli wyobrazimy sobie kwadrat złożony z czterech różnych kwadratów, to działając w trybie skupionym widzielibyśmy tylko jeden wewnętrzny kwadrat oraz wszystko to, co z nim powiązane. Widzimy jeden mały problem będący częścią wielkiego problemu. I chociaż prowadzi to do jego rozwiązania, to nie przedstawia całego kontekstu. Tryb swobodny, czy też rozproszony, patrzy na problem z szerokiej perspektywy, nie zwracając uwagi na małe szczegóły. Razem jednak dają nam pełen obraz zaistniałej sytuacji. Warto wiedzieć również, w jaki sposób umysł poszukuje rozwiązań, znajdując się w tych trybach. Umysł w trybie rozproszonym, działając niejako w tle, nieświadomie potrafi łączyć ze sobą pozornie niezwiązane niczym fakty, tworząc kreatywne i nowe rozwiązania problemu oraz przede wszystkim nowe pomysły. Przypomnij sobie, kiedy ostatni raz wpadło Ci coś ciekawego do głowy, jadąc sobie spokojnie samochodem. To właśnie tryb rozproszony. Umysł w trybie skupionym działa zupełnie odwrotnie. Charakteryzuje go jakby takie widzenie tunelowe. Szuka rozwiązań powiązanych bezpośrednio z danym problemem, ignorując wszelkie szersze możliwości rozwiązania problemu. Dlatego, chcąc w pełni wykorzystywać tę siłę umysłu, powinniśmy opanować kontrolę nad tymi obydwoma trybami. Wiedzieć, w jaki sposób aktywować te dwa tryby. I właśnie tutaj z pomocą przychodzą nam te techniki efektywnej nauki. Musisz jednak wiedzieć, że żadna z tych technik nie zadziała, jeśli nie zrozumiesz fundamentu problemu, nad którym pracujesz. Najpierw trzeba przysiąść nad problemem i w skupieniu chociaż trochę go skubnąć, żeby mieć jakąkolwiek ideę tego, co się dzieje. To tryb skupiony i zrozumienie podstaw aktywuje wszystkie inne procesy myślowe. Dodatkowo zadaniem twojej głowy jest wyrzucenie z niej wszystkiego tego, co niepotrzebne. Dlatego musisz wiedzieć, znać powód, dla którego w ogóle się uczysz. Nadaj nauce wartość, a zdecydowanie zwiększysz szanse na zapamiętywanie informacji. Zaczynamy. Po pierwsze, zjedz żabę. Obudź się, zjedz śniadanko, wypij kawkę. Pierwsze, co zrób potem, to zacznij pracować nad problemem, którego najbardziej nienawidzisz. Po pierwsze, po to, żeby mieć to z głowy. Po drugie, po to, żeby całą resztę dnia poświęcić na utrwalenie problemu w głowie. W trybie rozproszonym. Umówmy się, pierwsze zadanie, którego nienawidzisz, jest właśnie takie, bo jest dla ciebie trudne i wymagające. I to nie to, że ty tego nie lubisz, tylko ty tego nie lubisz, bo tego nie umiesz. Gdybyś to umiał, to byś to lubił. Pierwszą rzeczą, którą zrobisz, powinna być rzecz, której najbardziej unikasz. Jednak, żeby pchnąć ją do przodu, musisz poświęcić jej chwilę skoncentrowanej uwagi, czyli trybu skupionego. Tego tak zwanego widzenia tunelowego. Do tego Przyda Ci się zegarek, który ustawisz na dwadzieścia minut. I w tym bloku czasowym nie pozwolisz sobie na żadne rozproszenie. Czyli jeśli musisz, pójdziesz do pomieszczenia, w którym będziesz sam. Jeśli będziesz musiał, wyłączysz wszystko, co masz wokół siebie. Masz poświęcić te dwadzieścia minut skupionej uwagi na ten problem, nie prokrastynując w tym czasie, czy nie zajmując się zwyczajnie pierdołami. Tymczasem połączysz jedzenie żaby z unikaniem prokrastynacji, czyli tak zwaną techniką Pomodoro. A zrobisz to wszystko dzięki mądremu zarządzaniu czasem. Przy okazji będziesz miał satysfakcję, że ruszyłeś chociaż trochę problem, który tak ci wadzi. Dalej, generowanie. Załóżmy, że już zjadłeś swoją żabę. No i co dalej? Wyobraźmy sobie, że jedziesz tramwajem, ktoś dał ci poprowadzić. Jadąc, przypominasz sobie uzyskane rano rozwiązanie. Przerabiasz je krok po kroku w głowie. Od fundamentu problemu do momentu, w którym skończyłeś swoje zadanie. Co ważne, przerabiasz to bez udziału książek, co powoduje utrwalenie tej wiedzy w głowie. To jest właśnie kluczowe. Przypominając sobie rozwiązania w ten sposób, umacniasz połączenia nerwowe, cementując w ten sposób swoją nowo poznaną wiedzę w głowie. A jeśli zostało coś, czego nie zapamiętałeś, zawsze pozostaje Ci następny dzień na zjedzenie żaby. W międzyczasie nie zaszkodzi sobie sprawdzić, czy rozwiązanie, które uzyskałeś w swojej bańce, było aktualnie poprawne, czyli wracasz i sprawdzasz to samo w literaturze, czy w jakimkolwiek innym źródle. Nieważne, masz po prostu sprawdzić, czy masz rację, czyli masz testować swoją wiedzę regularnie. Przypominaj sobie o tych rozwiązaniach w różnych życiowych sytuacjach, będąc w restauracji, jedząc sobie burgerka, pomyśl o tym, o czym uczyłeś się ostatnio. Dużo łatwiej będzie Ci to zapamiętać, dużo dokładniej zrozumiesz problem. Takie co jakiś czas powtarzanie ma swoją nazwę, a są to powtórzenia rozproszone, które wpływają na lepsze zapamiętywanie. Zaczynasz od pracowania nad problemem codziennie. Potem zaglądasz do niego raz na tydzień. Miesiąc, rok i tak dalej. Im częściej będziesz do niego zaglądał, tym bardziej prawdopodobne, że rozwiązanie zakoduje się w twojej głowie na zawsze. Zmieńmy sytuację. Powiedzmy, że pracujesz nad problemem i czujesz, że zaczynasz odlatywać. Twoja uwaga idzie gdzieś indziej. Zastosuj w tym momencie metodę nauki przeplatana. Albo zajmij się innym problemem, niepowiązanym z tym, nad którym teraz pracujesz, albo zajmij się czymś totalnie innym. Po to, żeby uwolnić trochę mózg od skupienia się tego tunelowego na tym jednym problemie. Celem tej techniki jest to, aby twój mózg mógł zacząć działać w trybie rozproszonym. A żeby to się stało możliwe, musi przestać całkowicie skupiać się na tym problemie. Świetnie działa wszelka aktywność fizyczna. Kawka, herbatka, rozmowa z przyjacielem. Kiedy przestaniesz świadomie myśleć o problemie, wysoce prawdopodobne, że rozwiązanie samo pojawi się w twojej głowie. Jednak najlepsze, co możesz zrobić, i to jest ostatnia, najważniejsza technika, to praktykować wiedzę, której się uczysz. Puh. Niesamowite, prawda? Wiem. Wykorzystanie wiedzy w prawdziwym świecie nie tylko daje Ci perspektywę, ale również doświadczenie, którego same uczenie nigdy Ci nie da. Umieć teoretycznie możesz wszystko. Jednak prawdziwym celem nauczania powinno być to, aby pokazać komuś, jak kreatywnie rozwiązywać problemy w prawdziwym świecie. Dlatego czegokolwiek się uczysz, poszukaj jakiegoś sposobu, aby praktycznie wprowadzić tą wiedzę w życie. Dla przykładu pomyśl sobie o ćwiczeniach fizycznych. Teoretycznie możesz wiedzieć o nich totalnie wszystko, ale dopóki się nie spocisz i nie spróbujesz ich na własnej skórze, to wymarzonej sylwetki po prostu nie zbudujesz. To samo tyczy się każdej innej wiedzy. Eksperymentuj, wprowadź ją w życie i sprawdź, czy faktycznie jest tak, jak myślisz. Szlifuj wiedzę poprzez nieustanną praktykę. Nauczy cię to zdecydowanie więcej niż wszystko inne. Zastosowanie w realnym świecie otworzy ci oczy na istotne szczegóły oraz kontekst tego, czego się uczysz. Wszystko to lepiej zrozumiesz, bo przypiszesz do niego wartość. Będziesz wiedział, że faktycznie wiedza, której się uczysz, przydaje ci się w codziennym życiu, czyli poznasz kontekst zastosowania z prawdziwego świata. Idealnym przykładem byłoby tutaj zastosowanie nowo poznanych słówek w rozmowie z obcokrajowcem. Sam sprawdź, jak szybko je w ten sposób zapamiętasz. Weź pod uwagę to. Rzeczy, o których ci dzisiaj powiedziałem, zaczną działać tylko i wyłącznie wtedy, kiedy zaczniesz je robić. Samo słuchanie o nich nie pomoże. Weź z tego filmu to, co najbardziej ci się podobało, wprowadź to do swojego życia. Zacznij to robić już dzisiaj. Zmień swoje podejście do swojego własnego nauczania. Dowiedz się w ogóle, po co to robisz. Jeśli nie robisz tego dla siebie, to masz zły powód. Jeśli chciałbyś wiedzieć więcej, to podobnych technik jest więcej. Jeśli chcesz o tym więcej posłuchać, wystarczy, że dasz mi znać w komentarzu, a ja ten odcinek zrealizuję. W międzyczasie tutaj po prawej stronie znajdziesz na pewno coś, co Cię zainteresuje.